W dzisiejszym odcinku.
Affirmative, stand by.
Sprawdzimy dokumenty i... Osoba poszukiwana za napad.
eighty-four, individual is a known felon.
To jest dopiero fart na początek. O, co to był? <laughs> Co to był za skok? Mam go. Cisza, spokój. Co to kur... Ej, panie. Siemanko, witam was serdecznie w piątej odsłonie The Precinct. E, historia Nicka Cordella juniora i jego starań w odnalezieniu się na posterunku policyjnym w Avenue City. Skończyliśmy wczoraj, odblokowując kolejny teren, kolejną część miasta i sądzę, że zarazem skończyliśmy swojego rodzaju tutorial i wprowadzenie do gry. Teraz będziemy mogli przejść dalej, zobaczyć, czy w końcu zaczniemy działać na własną rękę. Troszkę odkryjemy historii, co się stało z naszym ojcem, jak doszło do jego morderstwa oraz rozwiniemy trochę naszą postać, ale to już zobaczymy za chwilkę, także zachęcam tradycyjnie do subskrypcji, komentowania, zostawienia łapki w górę. A my znamy już tożsamość przywódcy gangu Augusta, tak? Schwytaliśmy go w poprzednim odcinku, ale jak widać długo nie pożył, został zabity w niecałą dobę za kratkami. Przypadek? Na pewno. No cóż.
I wish I could say otherwise, but it's a royal mess out there today. Chandler, Sayers, take Brookhaven. Christie, Selby, make sure things stay on the rails in the East.
Arcyrozpiżdżajdziaj. Co to jest?
Cordell, Kelly, Chief wants you to have a chat with Detectives Lee and Ferrara before you set out on patrol.
Will do, Kowalski. What do you know, kid? They got you talking to the detectives already. You must be doing something right.
No dobra, czyli tak jak mówiłem, zaczynamy w końcu działać, coś konkretnego, idziemy spotkać się z, detektyw- z detektywami Lee i Ferre- Ferrerą. On jest Ferrere? Ferrari. Zobaczmy, co mają do powiedzenia.
Hey, Cordell, Kelly, it's good to see you. We're gonna be ramping up our gang enforcement in the coming days based on some strong leads we've been getting, and we wanted to loop you in.
The two main gangs in our sights are the Jawheads, my little problem, and Crimson Serpent. Those dopes are being handled by Detective Lee.
While you're out on the beat, we want you to keep your eye out for gang members committing crimes. Once you've resolved the immediate situation, be on the alert for any additional evidence they might have dropped.
If you're able to arrest a gang member, you can also find additional clues by searching them. To take these gangs down, we're gonna need enough evidence to make the charges stick.
For now, you can leave the paperwork to us. When you find something, take it to Eugene up in the evidence room. He'll link it to our active cases and keep us posted. Once we get enough evidence, we can try to take down the leaders.
The chief says he wants you in the ocean, but not so deep it's over your head. These might be the biggest operations the precinct runs, but we still need worker bees to take care of the nitty-gritty. That's where you come in. You're on what we like to call run around and deal with crap we don't want a duty. Like talking to that scumbag Antonio.
Antonio says he'll pass us info at particular times and places. You'll go pick it up for us. Sometimes he'll be at Kavanaugh's. If he can't make it there, he'll call a prearranged payphone. He says it's the only way he can stay safe. What a pain in the ass.
Yeah, but thankfully for us, he's your pain in the ass. You want to wear the blues? You gotta pay your dues.
We all did it coming up.
Damn right. Oh, while you're up, go ahead and take this to Eugene in the evidence room. He'll talk you through his organization system.
Czyli tak jak mówiłem, możemy zacząć zbierać jakieś dowody. Możemy sprawdzić gangi. Mamy dwa gangi, które będziemy rozpracowywać. Karmazynowy wąż i szczeny. W ogóle wyglądają jak <clears throat> Ob-, obu detekty-, obaj detektywi, z którymi właśnie rozmawiamy. Jeden ma niezłą szczenę, a drugi to jest Azjata. Przypadek? Nie sądzę. Gra chyba po prostu lubi takie smaczki. Zobaczmy, czego dowiemy się tutaj.
Hey, Cordell. Thanks for bringing this in. I guess now's a good time to talk you through how I keep track of the evidence. Take a look. Averno's gangs all have a hierarchy. We don't want to go after the big boss before we can make the charges stick. To do that, we need evidence. As you gather materials from crime scenes, I'll track the evidence against the gangster's photo. When the detectives think we have enough to make a case, they'll put together an operation to bring 'em in. We work our way up the chain. We get the low-level guys, and they lead us to the captain. We get the captain, and they lead us to the underboss. Eventually, we'll have enough of a foundation to target the gang's boss, arrest them, and shut down the gang for good.
No i okej.
That Crimson Serpent evidence you just gave me is now logged in the right spot. Bring me more, and we'll start filling out the picture. Not all of the evidence you gather will be related to the gangs, but anything that connects to an active gangster will end up in here, logged against the appropriate person. Good luck out there.
No i super. Jeszcze mam wrócić do detektywa Lee. Z nim pogadać.
You ready to get going on Crimson Serpent?
No pewnie. Niech mi powie, co niech wie.
Tell me what you know about them.
The Serpents have been a player in Averno's drug and arms trade for a few years. Used to be all Chinese, but these days, the place is a regular melting pot.
<laughs> Jak we Francji.
The leader's name is Charles Wong. He tries to play himself off as an upstanding local business leader, but we all know he's got a broader definition of business than most people. Guy's slippery as hell, but he keeps his hands clean.
And his profile high just to spite us. I can't wait for the day we take that smug slimeball down.
Chyba...
How's the investigation going?
Slow. Sometimes I just want these people to get a whole lot less civilized so we could take the gloves off. But that's me. I used to be in tactical. Still miss the adrenaline. These days it's <laughs> more paperwork and less battering rams for me, but you get us the goods on these guys, <laughs> you better believe we're rolling in hard. Our first order of business is Gia Weaver. New to the scene, but <laughs> very arrogant. Looking to make a name for herself. You keep an eye out for evidence. I'll see if we can link it to her.
Ale widzę, że chyba Lee traktuje bardzo osobiście ten gang, tym bardziej, że wiąże się z jakąś właśnie chińską dzielnicą. Ciekawe, czy będzie to jakoś rozszerzone w fabule. Muszę pogadać z dowódcą zmiany. O, i wreszcie zaczynamy. Patrol pieszy Chinatown od dziewiątej rano do, do trzeciej po południu, czyli piętnastej po południu. Muszę rozstrzygnąć trzy przestępstwa. <clears throat> Mamy swój rewir. Wreszcie coś. Patrolowanie, powiadomienia o przestępstwach, mających w C M, bla bla bla. Dobra, idziemy to robić, bo to, to wreszcie jest coś. Wreszcie coś będę mógł zrobić.
Time to earn that paycheck.
Ruszamy w miasto, moi drodzy. Mam nadzieję, że grając na własną rękę nie spierdzielę tego. Policyjne zmiany, w trakcie zmiany będziesz patrolować wyznaczoną strefę, odpowiadać na wezwania centrali i wypatrywać przestępców. Mogę reagować dyskretnie albo odrzucić wezwanie, jak coś innego robię. Dostanę wreszcie punkty doświadczenia. Odblokować nowe rodzaje broni. Super. To chciałem przeczytać. Jedziemy tam, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Chodź, Kelly, do roboty. Pakuj dupsko do radiowozu. W ogóle szkoda, że nie osiemdziesiąt siedem to byłby mój rocznik. Z drogi tym razem ja tu jadę. I patrzcie, już od z miejsca mogłem kogoś zatrzymać za prędkość. Ale chyba skupię się na patrolowanie swojego rewiru. Dobra, chwilowo. O, dobra, zielone. To chociaż te zielone to jest takie żółte. Gdzie by tu wjechać? Może podjadę dalej sobie w tą uliczkę, skręcę. To będzie taki środek terenu, który mam patrolować.
Pyr, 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 jak to fajnie brzmi ten samochodzik. Dobra, jedziemy. To chyba nie będzie pod prąd. Nie widziałem zakazu skrętu zresztą. Powoli sobie tędy przejedziemy. Tutaj mamy jakichś ludzi, sobie chodzą po mieście. Może gdzieś tu zaparkuję? O, ho, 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 co to?
We are observing an individual illegally dumping trash.
Nielegalne wrzucanie śmieci.
Dispatch to eighty-four, message received.
Dobra, to jakiś mandacik będzie na początek, czemu nie? Proszę pani.
Central, we got a trash tosser.
Halo, halo, halo.
Received.
O, jeszcze od razu wyczuwam woń alkoholu, robi się ciekawie.
Control, check this one for priors.
Affirmative, stand by.
Sprawdzimy dokumenty i... Osoba poszukiwana za napad.
eighty-four, individual is a known felon.
To jest dopiero fart na początek. Przeszukajmy rzeczy. Narkotyki.
Well, looky here.
<laughs> Easy. To było fajne. Okej. Oddawanie... Okej, czyli teraz mogę sam jakby dodawać wykroczenia. Już gra nie zrobi tego za mnie, chyba że w razie co mogę poprosić partnera, żeby to zrobił. Spróbujemy samemu trochę się nauczyć na sam początek. A jak będzie to już się stało monotonne, to damy Kelly'emu robotę. Tutaj mamy chyba dodaj wykroczenia. Sprawdźmy to. <clears throat> Przestępstwa za posiadanie to na pewno. Tu mamy posiadanie nie broni, nie. Narkotyki, tak. Yy, to chyba tyle, co miała z posiadania. Nic więcej nie widziałem. Przestępstwa piesze. Może w pieszych będzie ten <laughs> śmiecenie. Je o! Czekaj, jest, jest napad. Nie, ześmiecanie jest. Dobra, rabunek, włamanie, bez... No chyba nic więcej. Tutaj możemy oddelegować tą papierkową robotę, ale to nie będziemy tego robić. Grzywna to raczej nie, no bo to ona za takie coś to będzie aresztowana, więc spróbujmy.
You have the right to remain silent.
Proszę. Ile doświadczenia. Wezwiemy kogoś, bo to dopiero zaczynamy zmianę, nie będziemy przecież z nią jeździć na komisariat, szkoda czasu. Dobra, wracamy do radiowozu. Chodź, Kelly, nie, prze... nie zawalaj tutaj drogi, chodź chłopie, bo to robota czeka, doświadczenie samo się nie wyfarmi. Znaczy, nie nauczę się. Będę tak stał. O!
Multiple reports of a ten thirty-nine vandalism in Chinatown.
Wezwanie do wandalizmu w Chinatown. No tak, Kelly, piękny skok. Przyjmujemy to zgłoszenie.
Central, we'll take that.
eighty-four received.
Może podjedziemy, bo boję się, że piechotą nie zdążę. Aby to było jakoś w miarę ogarnięte. Lecimy, lecimy tam. Z drogi śledzie, policja jedzie. Get out.
Ale to było cringe. Gdzie tutaj zaparkować? Tam jest, widzę, fajną miejscówkę. Dobra, parkujemy.
Control, we are searching the vicinity.
Chyba niepotrzebnie się staram tak aż dobrze parkować. Przeskoczę to? E, nie. Co do cholery. Ogrodzenia przeskakuje jakiegoś płotka, nie, pewnie się da. Dobra, nieważne. No i gdzie on jest? Może to był błąd, że przyjechałem na sygnale, może mnie usłyszał.
Uh, looks like we lost them.
Ah, damn it. Chyba mnie usłyszał. Dobra. Jeszcze się gdzieś trafi okazja. Przestraszył się, spłoszyliśmy go, trudno. Przejdźmy się tutaj. W końcu to patrol. Zobaczmy, tu jakiś jarmark. Jarmark, bardziej bazar. Tam chyba hot dogi. Widać ewidentnie klimat Chinatown. Walka uliczna. Okej, bierzemy to. Niedaleko.
Control, we're on it.
Understood.
Dobra, trenuj kondychę. Leć, chłopie, leć. Siła zagrażająca życiu, to tam może być na ostro. Dawaj, dawaj, dawaj. No i tyle, jeżeli chodzi o kondycję. Jeżeli da się to poprawić, to definitywnie, bo teraz tylko uważać, żeby jakaś śmieciarka mnie nie potrąciła. Dobra, nawet hamują. Dobra, widzę, że jak się naparzają. Chyba przeskoczę przez ten płot, co nie? Mam nadzieję, że przeskoczę. No, dobra, udało się. Dobra. Biorę pałę, bo nie wiem co. Le- lecę za tym z czerwonym znacznikiem.
Reach for the sky.
Assistance is available.
Chodź tu, chłopie. Stój, policja.
Drop the piece, scuzzbag.
Gleba. O, co to był? <laughs> Co to był za skok?
Cuff him You have the right to remain silent.
Mam go. To był rzut John Cena, ale dostał. Proszę bardzo, przeszukajmy go. Ja tam już coś widzę, leży chyba obok niego. To chyba nóż.
Dispatch, I need an I D check.
James Marquez.
Received. Checking now.
Dostrzegalna agresja.
eighty-four, no infractions on record.
Dokumenty czyste, co przy sobie? Portfel, guma do żucia. Nożyk sprężynowy.
Good catch.
Upuszczony przedmiot, który też jest nożem. No stary, na pewno to tak. Za posiadanie nielegalnej broni. Narkotyków nie miał nic. Niech będzie... Mm, unikanie aresztowania na pewno. Napad. Tak, on się w końcu z kimś bił. Chyba wandalizmu nie było. No raczej się tłukli tyle co. Bardzo dużo doświadczenia. Aresztowanie za pewne przestępstwo. Wezwijmy sobie jeszcze tutaj eskortę.
Central, they got away.
Jadą. Ale w końcu drugi uciekł, no ale się nie mogę rozdzielić. Co miałem strzelić do tamtego? Szkoda, że Kelly się tak obija. Jeszcze tam mówili coś o zbieraniu dowodów. I co więcej, tak, będziemy mieli kolejny dowód w sprawie gangu, czyli gość musi być z któregoś gangu. Dobra, wracamy na rewir. Patrzę, że jest e, po południu, więc zostały jakieś dwie godziny dwadzieścia minut służby dla nas. Przejdźmy się tutaj, zobaczymy, co jeszcze mogę zrobić. Co on robi? Ja... A, widzę, że chłopaki już pobalowali, jak tak jeżdżą. <laughs> No trudno. Zobaczmy, co tu będzie. Cisza, spokój. Co to kur... Ej, panie!
We have a confirmed carjacking underway.
Boże, nie mam radiowozu, co ja mam zrobić? Biorę to, ale...
Roger.
Ty, wbił się, wbił się w, śmieć... w śmieciarkę? No chyba tak. Dobra, dam radę. Co on robi? Co... Co tu się dzieje? Jeszcze radiowóz drugi mu zjechał drogę, pewnie go ścigali. Jak go teraz wyjąć z tej fury? Pistoletem? Może się podda? Nie wiem, gościu jest nawalony, czy co?
You're out of options, dirtwad.
Co on robi? Dobra, o, mogę go chyba wyciągnąć. Wyciąg... Wy... Da, dawaj, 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 dawaj. Wyprowadź siłą, chodź tu. Gleba.
Hold still, damn it!
Dawaj, jeszcze się szarpie.
Hook 'em and book 'em, kid.
Jest, założone.
You have the right to remain silent.
Kajdany. Co ten typ zrobił? Ale demolka. Sprawdźmy go. Alkomat. <laughs> Proszę państwa, mamy rekordzistę.
Got ourselves a drunk driver.
Czy pan z Polski może przyjechał? Yy, tutaj ewidentnie ostro poszalał.
Dispatch, I need a warrants check on an I D.
Sprawdźmy dokument tożsamości.
Checking database for records. Search returned with an active warrant.
<laughs> No rozumiem, czemu tak uciekał. Osoba poszukiwana za włamanie. Przeszukajmy, co ma przy sobie. Ma narkotyki.
What have we got here?
Bardzo ładnie. Ma łom. Pewnie z tego włamania. Dobra, dodaję wykroczenia i tak. Yy, za posiadanie nielegalnej broni bym dał i narkotyków, bo tak naprawdę moim zdaniem chyba wezmę tą broń, bo to łom to chyba broń. Trudno, zaryzykuję. Nie wiem. No i dobrze, jest ok. Nie miał żadnych podróbek. Przestępstwo drogowe, moim zdaniem to była ucieczka z miejsca wypadku. Nie było, no przecież... Okej, pewnie gra ma swoje... A wypadek drogowy też nie?
No dobra, trochę, trochę, trochę nie tak. Kradzież pojazdu nie, raczej nie ukradł tego pojazdu. Przekroczenie prędkości, to bym zaznaczył. Jazda definitywnie pod wpływem, poza skalą. Nie porwał samochodu, zabójstwo przy użyciu pojazdu nikogo nie przejechał. Unikanie aresztowania to bym dał. Dobra. Troszkę dałem ciała, ale moim zdaniem ten wypadek powinien być zaliczony. Co zrobić? Jeszcze tam oglądać włamanie. Nie, albo nie. No niby nie przyłapałem go na włamaniu. Posz... Dobra. Jest dobrze. Wezwijmy patrol. Okej, rozumiem, że moi koledzy też jeżdżą na luzie. Co on tu odpierdzielił? Ale miałem farta, że on się wbił w ten drugi radiowóz, bo tak naprawdę nie miał nie miałbym szans go dogonić. Radiowóz daleko, wiem, że można chyba przyzwać bliżej pojazd, ale nie wiem, czy bym gościu nie uciekł. Moja zmiana się kończy już niedługo, za około trzydzieści minut. To mogę kierować się powoli w stronę radiowozu i sobie spokojnie wrócić już. Moim zdaniem całkiem aktywna zmiana. Dopiero na piąt... O! To ten cholerny wandal pewnie, co wcześniej.
Units in the area, a shopkeeper has reported a graffiti artist at work in Chinatown.
O, teraz już mu nie popuszczę z blisko. Teraz nie ma pomiłuj.
eighty-four, Adam. Show us handling.
Raz mu się upiekło, ale drugi raz nie będzie pomiłuj.
Roger that.
Gdzie jest? O, panie.
Don't make it worse for yourself.
Ale widzę, że nie będzie uciekał. Nie wiem, jak się przez ten płotek skacze, ale widzę, że gość z miejsca wie, że nie ucieknie.
Hold it.
Pogadamy sobie. Widzę, że mamy dowód, ale to zaraz się nim zajmę, bo on stoi za bliskiem, przeszkadza.
Control, check this one for priors.
O, to ma chyba powiązanie z panią Zapką z odcinka trzeciego, która przejeżdża ludzi, bo boi się zatrzymania za prędkość.
Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear.
Czy to przypadek? Pełno przypadków w tej grze. Mm, sądzę, że nie mogę go ukarać grzywną. A, muszę dać mu ten. Przestępstwo to będzie wandalizm. Gdzie to jest? Jest. Gościu nie uciekał, nie stawiał żadnego oporu. Sądzę, że grzywna wystarczy.
Wrap it up, partner. It's beer o'clock.
Dobrze to zrobiliśmy. I proszę bardzo, idealnie na koniec zmiany. A teraz spadaj stąd, bo chcę podnieść dowód. Chłopie, suń się. No dobra, zmiana zakończona. Sądzę, że teraz możemy spokojnie wrócić na komisariat, żeby jakby zaliczyć tą zmianę i pewnie zgarnąć wszystkie punkty doświadczenia.
To, a, okej. Nie ten, nie to okno. Dobra, bomby out. Lecimy sobie bliziutko, mamy. To był dobry dzień. Spokój. Patrzcie, nawet mogę sprawdzić tablicę. O, zaśmiecanie.
We are observing an individual illegally dumping trash.
Wyrzucił przez okno śmieci i to...
Acknowledged.
A miałem wrócić... Miałem wrócić do komisariatu, to też jeszcze mandacik za
Roger that.
On our way, dispatch.
zaśmiecanie będzie.
Floor it!
Aha. Gościu jeszcze będzie uciekał. Za zaśmiecanie. Zamiast wrócić jak człowiek, jeszcze zaraz kogoś prze...
He's out of control!
Ja pierdzielę, ile on osób przejechał?
ten four.
Za to, że miał być mandat za zaśmiecanie. Czy on jest normalny?
We have units on standby if required.
Mamy go. Popro... <laughs>
Suspect is on foot!
Copy that.
Jeszcze ucieka, nie no. Chłopaki wjechali. Ej, spokojnie, on... No dobra. Dobrze, że nie potrafią strzelać, ale gościu dostałby kulę za to, że zaśmieca.
You have the right to remain silent.
W ogóle co, co, co? Co w tym mieście ludzie mają w głowie? Sprawdzę, czy jest pod wpływem alkoholu. Może jest nachlany. Nie no, nic.
Okay, they're sober.
To...
Dispatch, I need a warrants check on an I D.
Może go szukają, nie wiem, za alimenty.
Received. Checking now.
Kurde, z... kto za zaśmiecanie ucieka?
All clear on that search. No criminal history.
Mhm. A może coś ma schowanego, nie wiem. Czy, czy druga pani Zapka, znaczy pan, który ma we łbie jak zapka? Żabka, zapka? Nie no, nic. Dobra, a sprawdźmy, jak działa może ten. Może sprawdzimy sobie, jak działa oddelegowanie papierkowej roboty, bo tego będzie dużo.
On it.
Okej. Zabójstwo przy użyciu pojazdu, ucieczka z miejsca wypadku, unikanie aresztowania, plus trzy mniej poważne przestępstwa. Bosko. Bo chciałem mu dać mandat za zaśmiecanie, gościu pójdzie siedzieć na bardzo długo.
All right, time to clock out.
Z racji tego, że zmiana skończona, to może go weźmiemy od razu, odstawimy na komisariat i tak tam się już kierujemy. Mam nadzieję, że już spokojnie dojadę, bo jak tak dalej pójdzie, będą się jeździć ciężarówką, żeby ich wszystkich pomieścić. Chłopaki może zajmą się tym pojazdem potem. Teraz już nie trzeba, jedziemy. Fajnie, fajnie. Naprawdę, bardzo, bardzo ciekawi ludzie tu żyją w tym mieście. O, już nie mam nawet informacji, gdzie konkretnie mam zaparkować. To zaparkuję sobie tam, gdzie zwykle. Dobra, chodź kolego. Nieźle jeździsz? No, lepiej niż ty. Na pewno, ewidentnie. Ech, dobra, idź. Tu też już nie ma pola konkretnego, gdzie mogę go odstawić. Czyli pewnie tylko do tego punktu. Gratuluję panu. Miłej odsiadki życzę.
No dobra, i wygląda na to, że... No suń się. Że tak naprawdę zakończyliśmy pierwszą taką normalną zmianę w naszym wykonaniu. Zakończę ją pewnie znowu przed biurkiem. Potem sobie najwyżej od, oddam to i zobaczę, czy tam jakieś punkty doświadczenia, czy cokolwiek mogę jeszcze oddać dowody. Tak. Automatycznie oddałem. Dobustowało to karma, do karmazynowych węży. Więc oddam sobie tą zmianę już yy, po zakończeniu nagrania. Zobaczę, czy to da jakieś punkty doświadczenia, czy coś, bo na razie nic nie mam. Mam tu jakieś statystyki, co do tej pory zrobiłem. Trochę wezwań, trochę już przejechałem. Trochę podejrzanych, aresztowanych. Najszybciej jechałem sto osiemnaście mil na godzinę. To nieźle. Hmm. Dobra, to... To cała mapa. Nie wydaje się duża, ale zobaczymy, jak gra do tego podejdzie. Będę powoli kończył. Tradycyjnie zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania oraz jak wam się podoba materiał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do innych playlist. A ja zostawiam was tradycyjnie z chwilą wspaniałej muzyki, która jest jedną z lepszych, jakie słyszałem w grach. To chyba jednak lata mojej młodości, może też dlatego to lubię. Ode mnie tyle. BMotionG serdecznie pozdrawia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Na razie.